Cześć.
Cześć, cześć!
Co nowego?
Co nowego? Dzisiaj testujemy z małą Nikolą nowy fotelik.
Mhm.
To jest ten fotelik, którym mówiłam w poprzednim filmie, e, Cybex.
Mhm.
E, taki już bardziej profesjonalny.
Mhm.
Jest to wersja dla właśnie dla maluchów, dla, znaczy dla lalkowych maluchów. <laughs> E, przejęzyczenie, tak, tak, tak. E, e, wygląda bardzo profesjonalnie.
Mhm.
Zobaczcie, tutaj jest baza. O, tutaj mamy malutką. O, ona sobie siedzi. Ma pasy. O. Można nią fajnie bujać.
Mhm.
No i można wszędzie z nią pojechać.
Mhm. A co oprócz tego ona robi?
Tu. Co oprócz tego?
Oprócz tego, że się gapi w przestrzeń i rusza rączkami, tak niby.
I nóżkami też.
Okej.
Hm. Nic, bo maluszki nic nie robią. Ma.
No coś tam robią, patrzą na rzeczy i kombinują, co jest nimi, a co nie jest nimi.
Patrzę. Tak, patrzą. Zaraz jej, jej dam księżyc. Przewieszę jej
Księżyc?
księżyc, pozytywkę, tak.
Mhm.
Zajmuję się trochę bubciem. Bubek. No już.
Bubek, zabawka jest tam. Tam. Pod ścianą, tam. Ach.
Bubek! O, widzicie? Z jednego fotelika na drugi.
Mhm. Świetnie ci to idzie. O, bardzo ładnie. Nie jest troszeczkę za duży ten księżyc?
Jest, ale nie mamy innego wyjścia. O, ona sobie może go chwycić i się nim pobawić.
No to niech się bawi.
No, także takie coś testujemy. Co jeszcze? Kochani, wielkie, wielkie dzięki za ruszenie zbiórki.
Mhm.
W tej chwili mamy dziewiętnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt pięć złotych. Dalej działamy. Jak widzicie, praca w re. Zobaczymy, jak dalej. Będzie to się miało wszystko tak.
Mhm.
Bubek jest... Bubciu! Nerwusie ty. Kaganiec ci zaraz założę, żebyś no ten...
No. Biedny.
Już taki nerwus z niego. Już taki nerwus, o.
No i mały jest zabezpieczony profesjonalnie, układ kręgosłupa jest e, dobrze wyprofilowany.
Mhm.
Tak powinno malutkie dziecko być przewożone bezpiecznie. Oczywiście pamiętajmy, on ma tutaj hak z tyłu do mocowania.
Mhm.
Wiecie, no, można tak robić.
Mhm.
O, można tak.
Yy. Ona się na mnie patrzy. Eee.
Bobek, zostaw to. Ale już.
On też by chciał taki księżyc.
Także tak to wygląda.
Mhm.
Więc zobaczymy. Właśnie szukamy takich rzeczy, które by urozmaiciły. Ty!
No, ładny jesteś, dobry jesteś.
Głodny.
Dobry, grzeczny bubek, grzeczny. On tylko chce twojej uwagi, bo jest troszkę zazdrosny. Taki jest grzeczny bubek.
Pilnuj, pilnuj.
Biedne stworzenie.
No tak.
Aj, pójdziesz ty.
No, on też musi pilnować. Także myślę, że to by był trafne wypatrzenie tego,
Mhm.
bo będziemy na tym razem pracować, w sensie... O. Przypomina mi się, za moich czasów w ogóle takich fotelików nie było.
Mhm. To jak jeździłaś?
Znaczy...
Znaczy, kiedy byłaś malutka, nie? To nie było takich fotelików, że można je włożyć tam na siedzenie pasażera i przypiąć odpowiednio, nie?
No. Było.
A jak się to robiło?
Tylko inne.
Mhm.
Ja pamiętam, jak tata mm, kupił Poloneza, nie?
Mhm.
O, widzicie? Było bekno.
Chyba znowu zjadł szyszkę, jak był na dworze.
To jest taki wózkowy, typowy fotelik.
No to jak były inne foteliki wtedy, to one nie były takie...
Bubek, bubek.
Nie ustawiało się ich tak samo, prawda?
Wiecie co? Cybeksy się ustawia na bazie.
Mhm.
I przymocowuje się je do bazy, tak jak tutaj jest ten, ten fotelik, tutaj ma taką bazę.
Mhm.
I ma ten hak z tyłu
Do oparcia, tak?
do oparcia w samochodzie, że, żebym już próbowała.
Mhm.
No nie w samochodzie jeszcze, bo nie, nie jechaliśmy, on dopiero, kochani, dzisiaj przyszedł po jedenastej.
Mhm.
Więc to jest nowość. No tak, pasy są, powinny być przez głowę i tu powinna być taka klamra, no ale jest jak jest.
Mhm.
Właściwie to nie robi różnicy, ja się tylko muszę nauczyć go obsługiwać.
Mhm.
Zobaczcie, jak się fajnie buja.
Mhm. A ty lubisz patrzeć, jak się rzeczy bujają, nie?
O Jezu, jak mi to dobrze robi na układ nerwowy.
To niech się buja. Niech się buja jak najwięcej.
No, ja kiedyś miałam, słuchajcie, jeszcze jak byłam już dorosła, huśtawkę w drzwiach.
Mhm.
Tony Hager powiedziała, że jak najwięcej, no, huśtań, takiej właśnie rzeczy do właśnie do ogarniania, wie? W sensie takich różnych stymulacji.
Mhm.
Więc zobaczymy, kochani, jak to będzie nam... O, teraz możemy budkę jej założyć. O.
Mhm. Żeby myślała, że jest noc, nie?
Na przykład jak, jak nie mamy ochoty na przykład, żeby w sklepie na nas y, y, się patrzyli na naszego reborna, możemy zrobić o.
Mhm. Tak.
Jest to bardzo dobre rozwiązanie, słuchajcie. Bo czy jak deszcz, czy co, to tylko nakładam folię. No i przede wszystkim jest lekki, tak? Bo zwykłe cybeksy koszt, e, ważą siedem osiem kilo. Są, są może lżejsze. A ten waży kilo dwadzieścia trzy plus y, y, mała, no to y, dwa osiemset razem z bazą, tak?
Mhm.
Więc uważam, że to jest bardzo fajna taka, taki dodatek do pracy. Tym bardziej, że w terenie też będziemy pracować.
Mhm.
Ja szukałam właśnie takiego nie za dużego, żeby ona się zmieściła.
Mhm.
No i teraz rozumiecie, dlaczego wcześniaki.
Mhm.
E, wiecie. Ja uważam, że takie wypróbowanie właśnie, czy, czy chwytanie, czy przenoszenie, czy nawet jako nachodzik można postawić i jest yy, wózek zrobiony.
Mhm.
Tak? I nie musimy kombinować, chociaż reborny w zdję- na zdjęciach w wózkach ślicznie wyglądają, tak?
No tak.
Tylko że ja mam, no niestety spraw- niesprawną tą prawą rękę, no i muszę sobie jakoś ogarniać, tak?
Mhm.
Więc myślę, że tak, no i w takiej pozycji możemy oczywiście też nakarmić malucha.
Mhm.
No. I tak.
Tak.
Także działamy, będziemy, będziemy ogarniać.
Mhm.
Będziemy różne rzeczy jeszcze dla Was robić. Pogoda jest do chrzanu dzisiaj.
Ano.
Dopiero we wtorek chyba będziemy mogli pójść w teren.
Tak.
Wypróbować.
Mhm.
Więc póki co y, cieszymy się na to, co jest, że jesteśmy razem i że już wypiliśmy kawę, bo mnie tak muli po prostu.
Tak. Mm, ja też. To ta pogoda.
No i Magdę też. Yy, także widzicie. Tak sobie działamy. Bubek! Bubuś uwielbia lizać. Więc, więc tak.
Bubek, ty dziwadło.
Bubek, chodź. No, cukrowo szukamy, słuchajcie, systemu do monitorowania glikemii.
Rozwiązania. Mhm.
Yy, wczoraj yy, dowiedzieliśmy się o jednej bardzo takiej nietypowej rzeczy, a mianowicie będzie nas czekała zmiana
Mhm. O.
likwidacji balkonu.
O.
Yy, yy, był wczoraj pan, znaczy nadzór ten, i się okazało, że niestety tata nie zdążył załatwić pewnych formalności.
Opowiedz, jak to było. Mhm. Mhm.
I się okazało, że nie mamy, nie ma y, zezwolenia na to, żeby y, balkon stał, y, ale miało być to załatwione tak, że po rozebraniu przedniej y, wiaty y, z domu miał zostać balkon.
Mhm. Mhm.
Natomiast teraz się jakieś zmieniły przepisy
Tak. Och. Już z tą wiatą mieliście dosyć problemów, pamiętam to.
i niestety jak nie będziemy załatwiać oczywiście, ale najprawdopodobniej, mówię najprawdopodobniej, bo jeszcze nie jest nic pewnego,
Mhm.
będziemy musieli zlikwidować balkon, zamurować drzwi balkonowe i odmurować.
Mhm.
Jak dostaniemy zgodę, to wtedy będziemy mogli na nowo zbudować balkon.
Jakie to straszne.
No to jest absurd goni absurd.
Tak.
Bo wiecie, to jest moje...
A teraz nie możecie się szybciutko postarać o zgodę? Jak to działa?
No nie, musimy rozebrać cały ten...
Idiotyczne. Może się jeszcze pozmieniają przepisy, wytrzymaj. <laughs>
Więc dla mnie to jest absurd, bo to jest moje okno na świat.
No to jest. Tak.
Ja dzięki balkonowi, słuchajcie, no wychodzę.
Złapiesz trochę witaminki D.
Łapię witaminki D, robimy materiały, jak wi- widzi- widzieliście w tych filmach poprzednich.
Mhm.
No, jest, jest część robiona właśnie na balkonie.
Tak.
A mam sentyment do tego balkonu, bo go budował tata.
Tak.
Więc nie wyobrażam sobie.
Zatem bez tych drzwi balkonowych to będzie kompletnie ciemno w tym salonie. Będzie ciemno jak w, jak w grobowcu.
No będzie to raz, a dwa, no że po, za chwilę będziemy musieli znowu w, w dziurę, prawda, wyro...
Słuchaj, to może mniej zapłacicie, jeżeli zapłacicie karę, niż za te wszystkie zamuruj i odmuruj.
Ja tak oczywiście pół żartem.
Nie wiem, nie wiem, kara jest bardzo wysoka. Więc nie wiem, skąd w ogóle weźmiemy, no, na to fundusze, żeby ewentualnie to ogarnąć i żeby zostawili mi ten balkon.
Ach.
No bo wiecie, ja wyjdę z asystentką Magdą, ale sama już nie wyjdę.
Mhm. Tak. Tak.
Więc balkon to jest moje okno na świat, bo jak mama jedzie robić zajęcia, tak, a ja jestem w domu i jest ciepło, no to wtedy mogę sobie też y, wziąć herbatę, książkę czy cokolwiek, czy nawet z moim laptopem się ten, y, a przede wszystkim szkoda też y, i markizy, która jest zrobiona, żeby nie było ten, y, to są takie dodatkowe koszty i właściwie nikomu nie przeszkadza ten balkon, bo on jest od strony, że tak powiem, ogrodowej, czyli z tyłu domu, więc
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Nie widać go w ogóle od ulicy. Z żadnej strony.
nie, tak, tak, no więc z żadnej strony, gdzie by mógł, y, prawda, prze, y, mm, i, i, mówię do mamy <laughs> dzisiaj przy śniadaniu, ja rozumiem, gdyby deski się rozwalały, tak?
Wiem, bo patrzyłam, czy go tam czasem nie widać. Mhm.
I gdyby to zagrażało, że ten balkon spadnie, prawda?
Ale on jest bardzo porządny, a poza tym on się tak ładnie wkomponowuje tę bryłę budynku. Nowy już nie będzie taki ładny.
I ja wiem, no ale y, logistycznie myśląc, tak? E, wiecie, e, ja muszę też ogarnąć moim e, mózgiem, nie?
Mhm.
Głową, żeby to, e, więc tak sobie tłumaczę, tak?
Mhm.
No po co rozwalać coś, jak coś jest dobre i za chwilę znowu, prawda, tutaj się, wiecie, a tych barier ruchowych ja nie pokonam.
Mhm.
No bo nie mam jak. Od trzydziestu siedmiu lat yy,
Myślę, że jest e, jakaś możliwość, żeby składać odwołania i tak dalej, ubiegać się do wyższej instancji.
no, be, no będziemy, pojedziemy, yy, pojedziemy we wtorek załatwić to, co zrobiliśmy z brukiem.
Do kogo można? Mhm.
Ale wiecie, dofinansowanie na balkon dopiero dostanę.
Tak, ale dofinansowanie. Mi chodzi o to, żeby cofnąć ten, znaczy, żeby zrobić wyjątek od przepisu, coś takiego.
E, nie wiem, będziemy, będę myśleć we wtorek, środ, we wtorek i czwartek i piątek, bo będę musiała mieć zaświadczenia lekarskie, e, żeby to jakoś ogarnąć, tak?
Mhm. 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 Tak.
No bo ja nie widzę tego.
Ja też nie.
Kompletnie nie widzę tego, bo nie widzę tego, że e, wiecie, no bruk jest zrobiony przed domem, tak? I, i lepiej e, ten, e, że się...
Mhm. No, lepsze to niż ta piaskownica, co miałeś przed domem. Ha.
Yy, tak, lepiej się poruszać, nie? Yy, natomiast to nie zmienia faktu, że potrzebuje asysty.
Absolutnie.
I e, jeszcze jednej sprawy nie załatwiliśmy z asystą, bo czekamy cały czas na decyzję, czy odwołanie zostało przyjęte i rozpatrzone, czy nie.
Mhm.
A, a już trzeba e, e, ogarniać z balkonem, tak? Więc e, no ja stwierdziłam, że świat nie jest przyjazny osobom niepełnosprawnym, skoro nawet takie drobiazgi, tak jak balkon, e, za chwilę nie będzie można e, no, korzystać, tak?
Tak, świat jest bardzo nieprzyjazny.
Więc y, y, ja nie mówię, że mają być jakieś y, nie wiadomo co, tak?
Nie, kochani, to jest tak jak w tym ostatnim projekcie. My chcemy, mówię w naszym imieniu, mówię w waszym imieniu, my chcemy żyć, nie przeżyć.
Tak. Tak. Tak, my chcemy żyć, nie przeżyć. Y, to niestety bardzo źle wróży.
Tak, niestety tak.
Y, bo te kary, no mówię, są wysokie, tak? Y, do tych kar trzeba doliczyć rozebranie ewentualnego balkonu, y, zamurowanie, opłacić, tak?
Mhm.
I y, ogarnąć firmę, która wykona...
Już nie o tym całym straconym czasie i nerwach.
Tak, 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 no więc mówię, no, a niestety, no, sytuacja jest taka, jaka jest, tak.
Ano, Bubek, nie zjadaj pościeli, bardzo cię proszę.
Bubuś!
Dobrze, kochani, teraz musimy Bubeczka tutaj namówić, żeby nie jadł pościeli. Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia, pa!